O kurwa. Ale się zjebałem.
Panie, chodź pan, weźmiemy bilard, kurwa.
Panie, kurwa, ciężkie, weź, spierdalaj się tam.
No, panie, ja se wchodzę tu w czerwonej, kurwa, bluzie, kurwa.
Kurwa, czerwona pedalska jebana bluza, kurwa, pedal.
A ja się, kurwa, zmęczyłem, panie, patrz. Ne, kurwa, raz, dwa. Ja pierdolę już, kurwa, wszystko.
A ja kurwa przyniosę resztę.
Dobra, to ja wkręcę, kurwa.
Co to kurwa jest, kurwa, do masturbacji kije?
Nie wiem, wypierdalaj, kurwa. No ja tu wyrzucę i spierdalaj, spalę to w pizdu, kurwa mać. Chuje jebane, dupa mnie swędzi.
No to kurwa se pobawię się, kurwa, bilamy się, kurwa, pobawię, nie, kurwa. Ja pierdolę. Jak się w to gra, kurwa? Gol jest!
Ej, panie, kurwa, nie, wypierdalaj, kurwa. Spaliłbym cię z tym gównem od razu. Chodź, panie, kręcimy.
Podnieś to, kurwa. Ujebałeś, kurwa, nogę.
Tu, panie, kurwa, co pan robisz? Stoi, kurwa.
Kurwa. No dobrze jest, dobrze jest.
No to gramy, kurwa, pani.
To bierz pan, kurwa, kija, nie?
No to napierdalam.
No i kurwa zjebało się!
No kurwa, panie.
Do chuja wafla, ty balas <laughs> pierdolony.
Kurwa, twoja babcia.
Wsadź beczkę. Kurwa za wysoka.
Twoja dupa jest za wysoka, wypierdalaj.
Kurwa balasie pierdolony, co ty zrobiłeś?
Gówno, kurwa, się usrałem. Patrz, bez ory jest.
Kurwa, zajebiście.
Tylko chuj trochę wysoko.
Kurwa, to wyjebaj.
I mam pomysł, kurwa.
O kurwa. Ale to okrągłe jest, kurwa. To też! Ja pierdolę. Kurwa, dwie białe? W chuja se walisz. Gdzie ty, kurwa, balasie pierdolony
No kurwa, już jestem, patrz, kurwa, skrzynecka, panie. Patrz pan, bez ory, kurwa, i chuj. Co to, kurwa, dwie bile, panie? Co to jest? Wypierdalaj pan z tymi, patrz. Tak się gra, kurwa, panie.
Aleś bo napierdalam, kurwa, patrz!
Ale panie, kurwa.
No co kurwa, kurwa, no.
Moja babcia gra lepiej, kurwa. Nasmaruje se kija, chuja, kurwa, uderzę ją, patrz, kurwa, jak wpada. Albo, kurwa, piernę. O szybę aż rozjebało, jak piernąłem.
<laughs> Ty kurwa, smrodzicielu jebany.
Zaklej, bo rozjebie, jak piernę.
<laughs> Kurwa!
Dobra, napierdalam. Kurwa, ale jebie. O kurwa.
Nie w czerwoną balasie pierdolony.
Kurwa, na Małysza grasz.
Rozjebaj!
Ale ty, panie, pojeb jesteś.
Kurwa.
Kurwa, pojeb.
Tak był chujowy ten telewizor, kurwa, czarno-biały i tylko kurwa czarny kolor był do chuja.
Ale kurwa, dzisiaj Strażnik Teksasu miał być w telewizji, panie, co pan?
Kurwa, Chucka Norrisa to codziennie widzę.
No w sumie do klasy z Chuckiem chodzimy.
Dobra, panie, napierdalaj pan, podkręć to, kurwa, no.
Patrz, rotacja kurwa wsteczna. I kurwa, o chuj, rozjebałem żarówkę, kurwa.
Ty balasie pierdolony.
Zaraz to zrepecę, chłopie, drabina, raz, dwa, kurwa. I panie, nie ma chuja we wsi. Zaraz tu drabinę o właśnie, tak, wejdę, kurwa, upiłuję. Tu.
Ty kurwa balasie, rozjebałeś drabinę.
Chuja rozjebałem, patrz, kurwa, panie.
Masz kurwa parasol, wsadź se w dupę.
Wypierdalaj, zaś ci wyjebie.
Kurwa, patrz matole, tak to się robi. Ty zawszeńcu jeden pierdolony.
O, przechuj jesteś, kurwa. Moja babcia by tak nie zrobiła. Dobra, napierdalam. Patrz, chłopie. Kurwa mać.
Ty sucze pierdolony.
Ty, rozjebałem żarówkę znowu, panie.
Kurwa, znowu weź ty chopie. Kurwa.
Weź, co to, kurwa, panie robisz, pan?
Mam pomysła, kurwa. Zainstaluję pierdoloną osłonkę, kurwa, nie?
Ej, przechuj jesteś, zajebiście, stary. To patrz, znowu napierdala. A to ty.
Teraz ja napierdalam, patrz, kurwa. Jak Vince Carter, kurwa, widziałeś, nie?
O chuj, do kominka cipa wpadła. Kurwa, i się wyjmij. O kurwa.
Wyjebała.
Kurwa, dwie białe zostały. I co teraz?
Kurwa, napierdalam.
No dawaj.
I patrz, kurwa, i kurwa chuja wpadło.
No chujowo, panie, trochę, no to ja teraz odbiję.
To dawaj snuki.
Widziałeś pan? I chuja znowu, kurwa. Pierdolę to, kurwa, w dupę masz to, kurwa.
Patrz, kurwa, pierdolne zaraz. I patrz! I pff. No chuj by to szczelił.
Ej, panie, kurwa. Patrz. Ej, ja pierdolę, panie.
Kurwa, pierdolę tego bilarda, chodźmy na penisa jakiegoś.
Albo kurwa kupę bym zrobił. O kurwa.
Ty świnio.
Dobra, chuj z tym, chodźmy stąd.
Kurwa, zaraz, patrz, pierdolnij.
O, ale wyjebałem, kurwa. O, ja pierdolę. Do sąsiadów się przejebało.
Rozjebałeś senes, kurwa.
Ty, kurwa. Strzeliłem bramkę, <laughs> kurwa.
Daj, zaraz to wyjmę.
Chuj jebać to, kurwa, chodź.
Okej, kurwa. Albo chuj. <laughs> Jest, kurwa.
Patrz panie, jabłkiem zagramy, kurwa, i bezory, patrz pan. I jeb.
No pierdol pan, pierdol.
O kurwa, przejebało się, kurwa.
Rozruchałeś nam bile.
No to chuj zjemy jabłko i... Nie wiem, kurwa.
Mam pomysła, mam pomysła.
No dobre, dobre.
Kurwa. Zagramy, kurwa, w Lucky Luke'a.
To patrz pan. Patrz, tu robisz pan linię, bierzesz, rzucasz, kurwa.
Okej.
Okej, spoko.
Nie.
Zajebiście. Tak.
Nie.
To chodź, ja zrobię kupę, kurwa, dobra? Nara.
Zagrajmy w bilard.
A to my w kręgle gramy, stary, patrz pan, kurwa, wygrałeś, teraz ja.
O kurwa.
Kurwa, rozjebałem, teraz ty.
Kurwa, chodź na lolek.
Chyba wygrałem.
Bitch, I want my motherfucking money back.